Siemaneczko, tutaj Skocznowaty, witam was już w drugim odcinku Zagrajmy na serwerach i dzisiaj znajduję się jednak w poprzednim odcinku, że byłem na... obiecałem, że będę na M S G, a jednak jestem na Hypercraft. Ja gram na tym serwerze od początku, prawie od początku, ale jednak od jakiegoś czasu coś się zmieniło. Dużo dodali mini rozgrywek typu Hide and Seek, no i tak jak pisałem na moim asku, będę grał w różne tryby gry. <laughs> Pff, nie, żartuję. P- Zagramy sobie wyjątkowo w y, Hide and Seek. Minigames. H, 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 Hide and Seek. O, noc. Jak miło. Y, Hide and Seek S G i teraz y, Hide and Seek. Ile mam tych pieniądzów na Hide and Seek? Money. Wait, chyba, chyba im coś się popsuło z komendami, ale mniejsza. Zagram sobie na arence i będę chowającym się epicko. Yy, dlaczego mogę wybierać? Ponieważ kupiłem sobie totem, który kosztował bodajże dwieście pięćdziesiąt yy, dolarów, czy czegoś tam, albo ileś. A teraz zbieram yy, trzy i pół tysiąca na yy, książkę, z której za-, przed każdą rozgrywką mogę wybrać, czym będę. Może kim ja jestem? Serio, blok kwarcu. Nie, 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 nie. Dobra. Przeżyjemy jakoś. O Boże, czekajcie. Yy, muszę obczaić jeden program, dobra. Nie chciałem tylko sprawdzić, czy nagrywa się, bo jakby się nie nagrywało, bym się popłakał. Bym się popłakał, ale nie. Tak jak w poprzednim odcinku, ja nie ogro-, ja nie ogarniam, czemu ja lewituję, ale dalej tego chyba nikt mi nie wytłumaczy. O! Block Hunt. Tu, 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 tu. O nie, są dwóch szuku, szuku, szukujących. Saxus has a new seeker. Tu, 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 tu.
Dobra, to są z rzeczy z rzeczy z z z netheru, więc może coś tutaj się będzie dobrze. Jestem kwarcem, ale nikomu nie mów. Kucnę sobie. O Boże, y... tak jak w poprzednim odcinku, proszę was, piszcie kom- w komentarzach <laughs> serwery, na których mogę grać w minigry, bo nie chcę powtarzać w odcinkach tych samych serwerów, a no po prostu piszcie, nie wiem, I P serwera, albo stronę serwera, albo nie wiem, projekt, że niedługo powstanie nowy serwer, albo inne rzeczy, albo... Od... Cikojcie. Ja, precz, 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 precz. Ti, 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 ti. Kysz, kysz, kysz. O nie, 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 znalazł mnie, o Boże, tylko nie to. For long. <laughs> No nagrywam, ja też nagrywam. I łohohoho, jaka podnieta. Elo widzowie, aha, ta jasne. Chciałem się wymienić snajpera. Ale chyba to była wełna. Ubita glina. Y, która? Lubię niebieski kolor, więc przejdę przez niebieskie wrota. Ja. Ninja. Ja. Ugotuję sam z siebie zupę, chyba że to jest kibel. Ja ha ha. Jestem w zupie. Jestem w zupie. Jestem w zupie, ale nikomu nie mówcie. Chyba że to jest kibel. Jo. Chyba że to jest kibel. W takim wypadku ostatecznym uciekam. Chyba prędzej to był kibel. Łe. To zapodam jakiś bit. Czekajcie. Aha, to jest płyta? Czy to... Eee, już myślałem, że będę mógł sobie zakładać bit. A to sobie wbiję na górę. Rura. Ja. Dobra. Eee, pewnie nie znajdę. Obic. Gdzieś, gdzieś ktoś jest blisko. Tam jest szukający tej gówniane drzwi. To jest dżungla. Wiecie o tym. Ten blok mi nie pasuje. A jednak pasował. Dlaczego ja? Ja, hihihi, o nie.
Czemu mam lagi? Tu, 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 tu. Plus dziesięć tokenów. Żabiście. O Boże, nie mniejsza. Y, teraz sobie co może zagramy w Sky Wars. Skywarsy. P, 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 P. Jaką tu wybrać rangę? Żadną. Buja. Ile będzie ludziów? Dwóch. O nie. Nie wiem, czy zdążę. Oby była pereła. Dlaczego? Mi dwie zbroje. Wytłumaczcie mi proszę, ale to jest niesprawiedliwe. Johoho, na bogato. Kurde. Tam jest ludź. Może mi się uda. Jest. Bierz, bieremy te najpotrebniejsze zjecje. Hi, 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 diaks. Ten ludź jest podejrzany. No i wreszcie łuk. Kurde. Teraz się wbija expa. Eee. I się teraz można gadać. No, choć tu paśny enchant, bo nic nie daje, ale jest! Ale jest ten enchant! Uwaga, snajper mały. Bum. Wpa- wpadłeś, powstań.
O ty dziadu, przez ciebie nie mam strzałek. To wszystko wina twoja. O, drugi diament. Aha, powtórka z rozrywki, co? Czyli, że ja jednej skrzynki nie sprawdziłem. Sugerujesz mi? Diaksowy mieczyk będzie. Oj Boże, Boże. Eee, teraz stop. Teraz, teraz, teraz. Uuu. Home, home, home. Czy ty mi sugerujesz, że ja coś źle zrobiłem? Dobra. By mi shift nie puścił, bo będę w opałach. O kurde. Po co komuś dawać, jeśli można to wysadzić? Buja. Jep. I spływajcie itemy. Tatuś was już nie potrzebuje.
Buja! Mc, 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 dziesięć zero. Już mam dwadzieścia. Ha, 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 ha. To teraz może Vampire? Czy coś w tym stylu? Też nie hejtujcie, że jakoś źle prowadzę filmiki, gdyż prowadzę je na własny sposób. Sorki. Ale ktoś do mnie dzwoni. Czekajcie. Dobra, y, miałem prze... Y, muszę już kończyć niestety, ale już się z wami żegnam. Ale do następnego odcinku, w którym będzie, będzie się działo, gdyż będę na MySG. No to cześć i siemaneczko, do widzenia, yo!